Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu o AI i technologiach. Dziś będzie odcinek, który może się nie spodobać fanom generatywnej sztucznej inteligencji, ale trudno. Czas powiedzieć wprost, że jakość wielu z tych rozwiązań, narzędzi, modeli jest dziś naprawdę daleka od obietnic, które słyszymy w mediach i od samych jakby twórców. I na początku moja krytyka dotyczy modeli głosowych. To są takie modele na przykład jak NotebookLM ostatnio od Google'a. I czasami mam wrażenie, że naprawdę te narzędzia są bardzo słabo dopracowane. Można to stwierdzić, kiedy robi się tych nagrań więcej, takich głosowych, kiedy używa się tego całego AI Voice, czyli tam wiadomo, to jest text to speech. One brzmią całkiem fajnie, te głosy nie są powiedzmy takie najgorsze, brzmią całkiem cool, ale naprawdę kiedy zaczynamy ich używać często i staramy się wykorzystać jako narzędzia takie do tworzenia na przykład podcastów, do tworzenia jakichś filmów, to okazuje się, że mamy tutaj po prostu jakiś dramat. Weźmy taki właśnie ten NotebookLM, czyli jest to teoretycznie Google. Duży projekt, jest tam integracja z Gemini. Generalnie świetna wizja, fajnie to zostało przedstawione. No ale właśnie jaki jest efekt, jeśli już ten model używamy? No właśnie. Tutaj podczas generowania tak naprawdę streszczenia jakiegoś materiału czy paru materiałów, co te modele robią całkiem dobrze, potrafią wyodrębnić z wielu tekstów najważniejsze punkty i na podstawie tego wyodrębnienia potrafią stworzyć z tego notatkę głosową. I tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o szukanie w tekście, o wyszukiwanie tych wartościowych informacji. Natomiast kwestia, do której mam spore zastrzeżenia i właśnie stąd jest ta krytyka, no to jest oczywiście jakość tych nagrań. No i tutaj dźwięk, który jest generowany, okazuje się bardzo często, że ma przerwy, brakuje jakichś fragmentów dialogu, a czasami się zacina tak po prostu.
A najbardziej taką rzeczą, która jest według mnie denerwująca, frustrująca, jest fakt zmiany w właśnie losowych punktach jednego nagrania, ale tego samego nagrania, tak żeby było jasne, zmienia się tutaj po prostu ton głosu, czasami głos przyspiesza, po chwili potrafi zanikać, zwalniać, słychać jakieś dziwne pogłosy, wysokie tony. No to jest, i to ogólnie zaburza oczywiście całą płynność słuchania, bo nawet jak zrobicie taki podcast, co ja też ostatnio tutaj pokazywałem na swoim kanale, ale mimo wszystko postanowiłem to jednak udostępnić, żebyście widzieli, jakie są ograniczenia tych narzędzi, po prostu jak one czasami kiepsko działają. Coś, co wydawałoby się, że chyba w sumie z technicznego punktu widzenia powinno być tak całkowicie dopracowane, okazuje się, że z tym jest duży problem. No i jeśli macie do czynienia z taką zaburzoną płynnością w nagraniu, kiedy występują te różne efekty niechciane, no to wiecie, to trochę się mija jakby z celem, nie? Nie mówię tutaj oczywiście o błędach też językowych, tak, bo nagrywam akurat w języku polskim, ale jak nagrywałem również w języku angielskim, również takie błędy można było w tym języku wychwycić. Podam może jakiś przykład, ponieważ zajmuję się tutaj sztuczną inteligencją i głównie też językiem Python, który jest jakby tutaj dla backendu. I na przykład samo słowo Python, wiemy jak ono się wymawia po angielsku, czyli to się wymawia po prostu jako Python. Natomiast już mi nie chodzi o taką całkowicie poprawną wymowę tego słowa, ale chociaż żeby to było zachowane w jakiejś tam tej jednej i podstawowej formie. I tutaj model naprawdę nie potrafi z kontekstu, nie potrafi przeczytać tego słowa poprawnie. Raz mówi Python, raz Python, innym razem Python. I naprawdę potrafi to zrobić w jednym nagraniu. A mówimy o technologii, która ma nam czytać po prostu tekst, nic więcej, tak? Nic więcej robić. I z tego kontekstu, i to jest jeszcze, co chciałem powiedzieć, najciekawsze, dzieje się to mimo, akurat w Notebooku LM jest taka możliwość tego promptu systemowego, żeby poinstruować model, jak ma działać i tak dalej, i tak dalej. Później można jeszcze sobie to doszczegółowić.
I okazuje się, że również to nie pomaga, tak? Że możemy wybrać na przykład z jakiegoś określonego tekstu konkretne słowa, które powinny być czytane właśnie po angielsku poprawnie. Okazuje się, że mimo tych naszych instrukcji podania tej wymowy, tak, takiej jak powinna być tej wymowy IPA, te modele nie wiedzą, o co chodzi, po prostu nie radzą sobie, nie? No i w sumie efekt taki końcowy jest, powiem szczerze, słaby. Właśnie mimo tych promptów systemowych, właśnie z instrukcjami, jak należy czytać słowa angielskie, modele sobie nie radzą, tak? Okej, no oczywiście jest to taka, myślę, celna uwaga dla tych wszystkich, którzy by chcieli nagrywać podcasty, audiobooki lub jakieś kursy właśnie z użyciem AI. No to myślę, że to będzie spora przeszkoda i te modele nie działają w sposób wystarczający. Ogólnie duży problem jest też, co zauważyłem na innych też modelach generatywnej inteligencji, generatywnej AI właśnie, to jest kwestia, że też nie potrafią rozdzielać języka polskiego od właśnie słów angielskich. I jeśli tworzycie takie materiały, czy podcasty, czy teksty, gdzie wplatane są słowa angielskie, wiadomo, jako terminy, no bo muszą tak być, a szczególnie w tych branżach, nie wiem, nauki, technologii, programowania, bo to się często przeplata, no to na pewno sobie te modele z tym nie poradzą. One nie potrafią wyodrębnić poprawnej narracji w języku na przykład polskim i dodania do tego na przykład niektórych słów w języku <clears throat> angielskim, ale też, żeby te słowa były poprawnie wypowiedziane. Okej, to tyle myślę, <laughs> jeśli chodzi o modele generatywnej sztucznej inteligencji, jeśli chodzi o dźwięk. Natomiast tutaj jeszcze, no okej, i teraz chciałbym jeszcze tylko kolejnym jakby tematem opowiedzieć Wam o kolejnym temacie, czyli o modelach wideo, czyli głównie będzie to oczywiście generatywna AI do tworzenia materiałów, filmów i taki Veo 3, tak, od Google'a, jeden z najnowszych modeli, który pojawił się w końcu w Polsce. Mogliśmy też dzięki subskrypcji zapoznać się z możliwością tego modelu. A jak wygląda tak naprawdę tutaj teraz rzeczywistość? I powiem Wam tak, że Ten model, to co ja zauważyłem, to jeśli chodzi o dokładne promptowanie z opisem JSON, to on tak w 80% potrafi zachować strukturę z detalami, z opisem sceny właśnie, ale nawet jak weźmiecie ten sam plik JSON, bo tak często się wysyła po prostu informacje do modelu generatywnej AI, ponieważ tam jest pewna struktura, co jest istotne i dokładnie wszystko opisane, to nawet jak weźmiecie sobie ten sam JSON, na przykład od osoby, która stworzyła jakiś tam film i wykorzystacie go jako wy, to okaże się, że ta scena będzie troszeczkę inna. Czyli nie ma tu takiej powtarzalności, nie będzie takiej powtarzalności. Nawet jeśli ktoś wam da takiego JSONa i wy po prostu go wykorzystacie, po prostu wyślecie jako prompt do modelu Veo 3, to ten film będzie troszeczkę inny. Troszeczkę inny. I chyba zawsze to będzie te modele będą miały ten charakter losowy. Żeby tak nie było, musiałyby mieć te pliki JSON naprawdę długie, musiały być długie i musiałyby mieć naprawdę wszystkie te detale tak rozpisane, żeby przedstawić tą naszą wizję, czyli tekst w postaci filmu. Natomiast te modele nie dają jakiejś takiej większej możliwości do eksperymentów na początku, ponieważ jest tam limit subskrypcji. W planie na przykład Google'a dla Veo 3 mamy tutaj plan za chyba tam 99 zł na miesiąc, kiedy możesz tylko wygenerować 3 filmy po 8 sekund na dobę, nie? I za taką cenę nie stworzysz, jakby nie wykorzystasz tego narzędzia do pracy. To jest takie demo, myślę, że z takim paywallem, tak? I jest to trochę, myślę, niepoważne, nie? Ja osobiście korzystam teraz z planu tego testowego, tak? Czyli z możliwością premium, ale raczej nie będę z tego korzystał, bo dla mnie to w ogóle bardziej na zasadzie w tej chwili eksperymentów, takiej może trochę odskoczni, tak, od pracy, ale za tą cenę i to, za tą cenę to, co oferuje Google, no to jest bardzo słabe, nie? No i to jest właśnie chyba ta najbardziej ważna, istotna część tego podcastu, to właśnie do czego zmierzam. I powstaje takie, myślę, pytanie zasadnicze, dlaczego to wszystko kosztuje tyle, ile kosztuje, tak? Dlaczego musimy płacić za coś, co tak naprawdę działa słabo, czasami nie spełnia jakiś tam minimum, tak jak w przypadku tych tych modeli audio, tak, do generowania dźwięku, nie spełnia minimum oczekiwań jakościowych, nie? Jeśli chodzi o dźwięk, bo on powinien być bezbłędny. Ja rozumiem, że technologia się rozwija, tak, ale jeśli na przykład model nie potrafi czytać nawet <laughs> jednego słowa w kontekście, to o jakiej rewolucji my tutaj mówimy, nie? O jakim nawet prototypie. No dobrze, słuchajcie. Oczywiście AI jest i te wszystkie modele generatywnej sztucznej inteligencji jest jakąś przyszłością, ale nie w tej chwili jeszcze, tak. Nie mówię tutaj też o tym, żeby hejtować AI, wręcz przeciwnie, wierzę w jej jakiś tam potencjał, a w sumie codziennie się tym zajmuję, ale jeśli mamy o niej mówić uczciwie, no to musimy mówić też o właśnie jej ograniczeniach, błędach, różnych problemach itd., itd. Dzisiaj zarówno w dźwięku, jak w wideo generatywna AI jeszcze nie daje rady. A to, że w sumie ma dostęp do wielkich modeli, właśnie do miliardów parametrów, całej tej chmury obliczeniowej, to jeszcze nie znaczy, że da się z niej zrobić jakiś profesjonalny, prawdziwy content. I myślę, że na tym zakończę. Także tyle na dziś. Jeśli masz podobne doświadczenia, napisz do mnie, podrzuć jakiś przykład, komentarz. A jeśli chcesz coś z tego <laughs> odcinka, nie wiem, przekazać, pokazać dalej, udostępnij go, daj znać swoim znajomym, którzy myślą o AI właśnie o jako takim magicznym rozwiązaniu jakby na wszystko, tak? I niech wiedzą, że czasem właśnie pod tą maską hype'u może się kryć pewne rozczarowanie, czego Wam oczywiście nie życzę. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.